Przyjaciele, jeśli jesteście tutaj, to znaczy, że nie chcecie już robić rzeczy na oślep. Nie wystarcza wam samo działanie. Chcecie zrozumieć. A to jest dokładnie punkt, w którym zaczyna się prawdziwa różnica między mężczyzną, który tylko próbuje, a mężczyzną, który naprawdę daje kobiecie przyjemność. Bo kobiecy orgazm nie zaczyna się od ust. Nie zaczyna się od języka. I na pewno nie zaczyna się od pośpiechu. Zaczyna się w układzie nerwowym. I to jest coś, o czym większość mężczyzn nigdy nie słyszała, a co w seksuologii jest absolutną podstawą. Jeśli ciało kobiety nie czuje bezpieczeństwa, spokoju i obecności, nie otworzy się w pełni. Może reagować, może być miło, ale nie będzie głęboko. Dlatego zanim w ogóle mówimy o jakimkolwiek zbliżeniu oralnym, musimy mówić o przygotowaniu doświadczenia, a nie tylko ciała. Kobieta musi poczuć, że nie jest celem, że nie jest zadaniem do wykonania, że nie ma presji, żeby coś się wydarzyło. Jej ciało reaguje zupełnie inaczej, kiedy czuje, że mężczyzna nie goni za efektem. I tutaj od razu chcę obalić jeden bardzo popularny mit. Kobieca przyjemność nie rośnie przez intensywność. Ona rośnie przez konsekwencje. To oznacza jedno. Rytm, spokój i powtarzalność są ważniejsze niż jakakolwiek technika. W praktyce wygląda to tak, że kobiece ciało potrzebuje czasu, by przestać analizować i zacząć odczuwać. A to może się wydarzyć tylko wtedy, gdy nic nie jest chaotyczne. Zbyt częste zmiany, nerwowe ruchy, niepewność. To wszystko sprawia, że jej mózg zostaje w trybie kontroli. A kobieta nie może się w pełni oddać, kiedy jej mózg kontroluje sytuację. Dlatego prawdziwa sztuka zaczyna się wtedy, gdy mężczyzna potrafi zwolnić wewnętrznie. Nie chodzi o to, żeby być biernym. Chodzi o to, żeby być obecnym. Obecnym w jej oddechu, w napięciu jej ud, w drobnych reakcjach ciała, które pojawiają się spontanicznie. To są sygnały. I one mówią więcej niż słowa. Kiedy kobieta zaczyna oddychać głębiej, kiedy jej ciało reaguje bez świadomej kontroli, oznacza to, że układ nerwowy zaczyna się otwierać. I wtedy każdy dotyk jest odbierany intensywniej. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kobiece ciało potrzebuje ciągłości. Jeśli coś zaczyna działać, nie zmieniaj tego natychmiast. Nie poprawiaj. Nie kombinuj. Największym błędem mężczyzn jest myślenie, że więcej znaczy lepiej. Dla kobiety lepiej znaczy głębiej, a nie szybciej.
I tu pojawia się element, który jest absolutnie kluczowy w przyjemności oralnej, choć rzadko się o nim mówi. Zaufanie do mężczyzny. Kiedy kobieta czuje, że mężczyzna wie, co robi i nie traci kontroli nad sobą, jej ciało przestaje się bronić. Nie musi pilnować sytuacji. Nie musi się zastanawiać, co będzie dalej. Może się skupić tylko na odczuwaniu. W następnym bloku przejdziemy do rytmu, powtarzalności i momentu, w którym ciało kobiety zaczyna wchodzić w głębszą falę przyjemności oraz do największego błędu, który wtedy wszystko psuje. Teraz wchodzimy w moment, w którym większość mężczyzn popełnia błąd. Nie dlatego, że robi coś źle, ale dlatego, że nie rozumie, co dokładnie dzieje się w ciele kobiety. Kiedy kobieta jest już rozluźniona, kiedy czuje się bezpiecznie i obecnie, jej ciało zaczyna reagować subtelniej, ale głębiej. To jest ten etap, w którym przyjemność przestaje być powierzchowna, a zaczyna się zagłębiać. I tutaj kluczowym słowem jest rytm. Rytm to nie tempo. Rytm to coś, co ciało rozpoznaje i czemu zaczyna ufać. W seksuologii wiemy, że kobieca przyjemność wzmacnia się wtedy, gdy bodźce są przewidywalne, ale jednocześnie pełne uwagi. To daje mózgowi sygnał: nie muszę już kontrolować. I właśnie wtedy ciało zaczyna reagować intensywniej. Jednym z największych mitów jest przekonanie, że w tym momencie trzeba zrobić więcej. Zwiększyć intensywność, przyspieszyć, zmienić sposób. A prawda jest dokładnie odwrotna. Jeśli coś działa, zostań przy tym. Kobiece ciało potrzebuje czasu, żeby wejść w falę. A fala nie lubi nagłych zmian. Jak rozpoznać, że jesteś na właściwej drodze? Po oddechu, gdy staje się głębszy, nieregularny albo cichszy. Po napięciu mięśni ud, które pojawia się samoistnie. Po drobnych, niekontrolowanych ruchach ciała. To są sygnały, że ciało zaczyna puszczać. I teraz bardzo ważna rzecz. W tym momencie nie prowadź głową, prowadź obecnością. Nie analizuj, nie zastanawiaj się na co dalej. Nie oceniaj, czy robisz to dobrze. Bądź tam, gdzie jesteś. Kiedy mężczyzna jest spokojny i pewny siebie, kobieta czuje to natychmiast. Jej ciało reaguje na spokój bardziej niż na jakikolwiek ruch. Kolejny element, który robi ogromną różnicę, to przerwy. Krótkie, świadome pauzy nie przerywają przyjemności. One ją pogłębiają. Dają ciału moment, żeby dogonić to, co już się wydarzyło. Ale uwaga, pauza nie oznacza wycofania się. Oznacza pozostanie blisko, w kontakcie, w tej samej energii. Jeszcze jedna rzecz, o której rzadko się mówi. Kobieta szybciej się otwiera, gdy czuje, że mężczyzna czerpie przyjemność z jej reakcji, a nie z własnej skuteczności.
Gdy nie próbujesz zaliczyć efektu. Gdy nie skupiasz się na końcu. To zmienia wszystko. Bo wtedy ona przestaje się zastanawiać, czy powinna reagować. Po prostu reaguje. I właśnie w tym momencie ciało zaczyna wchodzić w głębszy stan przyjemności. Taki, który nie jest już kontrolowany myślami. W następnym bloku porozmawiamy o ostatniej fazie, o prowadzeniu bez presji, o komunikacji, która nie narzuca, tylko zaprasza i o tym, jak nie zniszczyć tego momentu jedną niepotrzebną zmianą. Teraz docieramy do momentu, który decyduje o wszystkim. Nie o tym, czy było fajnie, ale o tym, czy to doświadczenie zostanie w ciele kobiety zapamiętane jako intensywne, bezpieczne i prawdziwe. I właśnie tutaj większość mężczyzn robi błąd, nie z braku chęci, ale z braku zrozumienia. Kiedy ciało kobiety zbliża się do szczytu przyjemności, staje się niezwykle wrażliwe na zmiany. Nie tylko fizyczne, ale też emocjonalne. Nagłe przyspieszenie, zmiana rytmu, niepotrzebne ruchy, zbyt wiele słów. To wszystko może sprawić, że ciało wyjdzie z fali, w którą tak długo wchodziło. Dlatego w tym momencie najważniejsza zasada brzmi: nie zmieniaj tego, co działa. Jeśli czujesz, że jej ciało jest głęboko w doznaniu, twoją rolą nie jest już prowadzić, tylko utrzymać przestrzeń. Ten sam rytm, ta sama obecność, ten sam spokój. Ciało kobiety wie, co robić, jeśli mu na to pozwolisz. Bardzo ważny jest też ton głosu. Nie rozkazy, nie presja, nie słowa, które coś wymuszają. Najlepiej działają krótkie, spokojne zdania wypowiedziane pewnie, ale miękko. Takie, które nie narzucają, tylko dają poczucie bezpieczeństwa. Kobieta łatwiej się oddaje, kiedy czuje, że niczego się od niej nie oczekuje. I tutaj dochodzimy do sedna. Prawdziwa przyjemność nie pojawia się wtedy, gdy mężczyzna chce, żeby ona doszła. Pojawia się wtedy, gdy kobieta czuje, że mężczyzna jest z nią, a nie z celem w głowie. Gdy nie ma pośpiechu, gdy nie ma napięcia, gdy nie ma oceny. Wtedy ciało przestaje się bronić. Oddech się zmienia, mięśnie puszczają, kontrola znika. To jest moment, którego nie da się wyprodukować. Można go tylko przyjąć. I właśnie dlatego mówię wam to jako seksuolożka, ale też jako kobieta. Kobiety nie zapamiętują technik. Zapamiętują stan, w jakim były. Czy czuły się bezpieczne, czy czuły się pożądane, czy czuły, że ktoś naprawdę był z nimi obecny. Jeśli tak, ciało reaguje naturalnie, intensywnie i bez wysiłku. Na koniec chcę, żebyście zapamiętali jedno. Najlepszy kochanek to nie ten, który szuka trików.
To ten, który potrafi być spokojny, uważny i obecny do samego końca. Jeśli dotarliście aż tutaj, wiecie już więcej niż większość. Nie dlatego, że poznaliście jak, ale dlatego, że zrozumieliście dlaczego. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, dajcie znać w komentarzach i zostańcie ze mną, bo w kolejnych materiałach będziemy jeszcze głębiej mówić o kobiecym ciele, psychologii i prawdziwej bliskości. Do zobaczenia.